Witam w części praktycznej testu Tokiny Cinema jedenaście szesnaście milimetrów. Link do części teoretycznej znajduje się poniżej. Pokrótce omówię cechy tego obiektywu. Na początku muszę zaznaczyć, że wszystkie ujęcia wykonane tym obiektywem nie są poddane żadnej dodatkowej obróbce. Zmiana ogniskowej odbywa się bardzo płynnie, nie widać nierównej pracy. Kolejne ogniskowe są w równych odstępach. Równie płynnie pracuje przesłona i pierścień ostrości. Będąc przy tym drugim, zajmiemy się zjawiskiem nazywanym oddychaniem obiektywu. Ponieważ jest to nasz pierwszy test tego typu, pokażę Wam przykład bardzo widocznego oddychania. Polega to na zmianie kąta widzenia obiektywu przy zmianie ostrości. Tokina na szczęście radzi sobie o wiele lepiej. Obiektyw nie wykazuje wyraźnego problemu oddychania, niezależnie od użytej ogniskowej i przesłony. Praca samego pierścienia ostrości jest równa. Należy jednak wspomnieć o tym, że Tokina w wersji fotograficznej może być sterowana zdalnie za pomocą pilota i wykorzystywać silnik obiektywu. To samo dotyczy przesłony, którą można poprzez body domykać i otwierać. Niestety odbywa się to skokowo. Czuć brak styków oraz przełącznika, czy przesłona ma być sterowana z body, czy manualnie. By móc zdalnie sterować ostrością czy przesłoną, w przypadku obiektywów filmowych konieczne będą dodatkowe akcesoria, takie jak elektryczny follow focus. Wbudowane zębatki są zdecydowanie lepsze od stosowania uniwersalnych pierścieni, kiedy chcielibyśmy w podobny sposób korzystać z wersji fotograficznej. Kolejną cechą obiektywu filmowego jest parafokalność. Polega ona na utrzymaniu punktu ostrości podczas zmiany ogniskowej. Choć to również wydaje się oczywiste, to jednak nie wszystkie obiektywy posiadają tę cechę. Tokina nie ma na tym polu problemów. Aberracja chromatyczna może nam w pewnych warunkach bardzo dokuczyć. Najłatwiej zaobserwować ją w nieostrościach. Przy szerokich ujęciach problem nie jest tak dokuczliwy. Dystorsja jest korygowana najsłabiej na najszerszym kącie widzenia. Im dłuższa ogniskowa, tym dystorsja beczkowa maleje. Winietowanie, podobnie jak dystorsja, sprawi nam najwięcej problemów na najszerszym kącie widzenia i w okolicach maksymalnie otwartego otworu przesłony. Wada szybko maleje i od wartości pięć sześć jest w zasadzie niezmienna na wszystkich ogniskowych, chociaż niestety nie jest niewidoczna zupełnie.
Dla porównania zobaczymy jeszcze ujęcie z innego obiektywu, w którym wada jest znacznie większa i jest już widoczna w standardowym filmowaniu. Pomimo że Tokina jedenaście szesnaście jest dedykowana dla matryc formatu A P S C, to sprawdziliśmy, jaki obraz otrzymamy przy zastosowaniu adaptera Speed Booster, który powoduje redukcję ogniskowej, która zbliża kąt widzenia obiektywu do pełnej klatki. Jak widać, da się używać przy około piętnastu do szesnastu milimetrów, a należy pamiętać, że w takim układzie uzyskujemy jasność o jedną przesłonę większą. Ujęcia wykonano z założoną osłoną i bez. Odblaski da się złapać bez większego trudu. W przeciwieństwie do zdjęć, gdzie flary i odblaski prawie zawsze psują zdjęcie, w filmie można używać ich z premedytacją. Jednak Tokina niespecjalnie nadaje się do tego celu. Odblaski są po prostu nieciekawe. Zapraszamy do obejrzenia przykładowych ujęć wykonanych tym obiektywem w różnych ustawieniach przesłon i ogniskowych. Część z nich można pobrać jako pliki źródłowe prosto z kamery.